A teraz przechodząc, w filmie Włodarz tam miałem gdzieś tam trochę, powiedziałem na temat Roberta Pasuta, słuchajcie. Jak było z tą konfą pierwszą, jak ja prowadziłem z Wojtkiem Golą i z Hubciem Mściwujewskim, była taka konferencja, Ulfik, pamiętasz?
No pamiętam, bo...
Była to najbardziej żałosna konferencja w historii Fame MMA, nie zadawaliśmy pytań, to było chyba Fame 7 albo Fame 8, nie pamiętam.
<laughs> A nie.
W każdym razie totalnie nie wyszła nam ta konfa. I tak samo jakby uważam, że Robert powinien mieć jeszcze drugą szansę, żeby się trochę skalibrować, wyciągnąć wnioski. Uważam, że to jest mądry gość, tam się o tym też wypowiadałem i bardzo bym was prosił o to, żeby jeszcze dać szansę Robciowi. On jest świadomy tego, że nie dźwignął tego tak, jakby sobie to wymarzył.
To też jest inaczej, jak robisz performance, wiesz, pod jedną swoją osobę, a jak musisz zrobić pod 20 osób, nie?
No to jest raz, a dwa, słuchaj, masz...
Masz 10 walk po dwie osoby, to...
Dobra, słuchajcie, kolejne prawdy, które tutaj będą gadane, to jest fakt, że Sylwek Wardęga jest bardzo dobrym prowadzącym, tak?
Matematyka.
Jest to druid, który kurwa dobrze robi dobre śledztwa. Jest to gość, który naprawdę gdzieś tam jest płynnie, przechodzi z tematu na temat, potrafi gdzieś tam drążyć, kopać i tego mu nikt nie odbiera i też się nie pierdoli.
I też się nie pierdoli, nie?
I też jakby nie pierdoli się w tańcu, jeżeli chodzi o włodarzy, nam też zadaje trudne pytania. To jest coś, co jest bardzo trudne do przeskoczenia przez nowego prowadzącego i Pasut, mając świadomość jakby tej presji, którą miał nałożoną, no to kurwa, no trochę go to mogło zmielić, nie?
Stary, no... Już na samym wejściu musisz zastąpić druida, który, wiesz, ma mega mocne community i bardzo dobrze prowadził tę konferencję. To jest bardzo ciężkie zadanie, więc może cię zeżreć, nie?
To. No, w